Niedawno w sprzedaży ukazał się drugi tom powieści Garbate Szczęście, a my dziś spotykamy się z autorem Józefem Nowickim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią.
Panie Józefie, to drugi tom, jaki pan wydał, ale zacznijmy może od pierwszego. Przybliżmy naszym widzom, co to była za historia. Czy, bo często spotykam się z pytaniami, czy ona była wymyślona, czy może oparta na faktach.
Pomysł, żeby napisać książkę, żeby napisać powieść, w mojej głowie zrodził się już bardzo dawno, ale nosiłem go przez dziesięciolecia i nie starczyło mi ani czasu, ani determinacji, ani wytrwałości, żeby tę powieść przelać na papier. Wreszcie jak znalazłem się już na emeryturze, te wszystkie elementy, a więc czas, wytrwałość i determinacja udało mi się połączyć i tak została ta książka napisana. A co do pytania, czy ona jest oparta na faktach, czy to jest tylko wymysł mój jako autora, odpowiem, że ta powieść oparta jest kanwą dla tej powieści są fakty autentyczne, ale nie są one przedstawiane w takim wyrażeniu bezpośrednim, takiej, jakie one miały miejsce, ani w takim nawet porządku. Są one przedstawione wedle moich wyobrażeń i zupełnie świadomie pominąłem to, co było bardzo drastyczne, co było bardzo tragiczne. Nie chciałem epatować potencjalnych czytelników tym przejawem zła, które ze stronic książki mogłoby przenikać.
A skąd akurat taka tematyka?
To jest tematyka, która w dużym, w dużej mierze nawiązuje do historii mojej rodziny, moich przeżyć moich rodziców, więc nie jest ona jakimś wymysłem zupełnie oderwanym od tej rzeczywistości, która była udziałem mojej rodziny.
Ale nie jest to kronikarski zapis, ani nie jest to autobiografia.
Czy w takim razie bohater jest wymyślony i osadzony w jakichś prawdziwych wydarzeniach, czy może jest autentyczny, tylko to, co dzieje się z nim i wokół niego, jest troszkę fantazją autora?
Zdecydowana większość postaci to są postaci autentyczne, chociaż ich obraz, ich prezentacja jest trochę osadzona w takich okolicznościach, które są wynikiem wyobraźni mojej.
Panie Józefie, czy kiedy kończył pan tom pierwszy, to wiedział już wtedy, że powstanie kontynuacja tej historii?
Tego nie wiedziałem, ale zupełnie powiem tak bardzo szczerze, że z dużym zainteresowaniem oczekiwałem na reakcję czytelników. Mogłem się spodziewać różnych opinii, także takich bardzo zniechęcających, ale oczywiście rozumiejąc, że docierają do mnie opinie moich przyjaciół, ludzi, którzy być może przypadkowo trafili na pierwszy tom, czy teraz drugi tom, ale są życzliwi, bowiem te reakcje, te nazwijmy recenzje są bardzo przychylne i tak było w przypadku, kiedy ukazał się pierwszy tom. To mnie bardzo zmobilizowało, bardzo pokrzepiło. Zintensyfikowałem pracę nad tomem drugim, a teraz kończę właściwie pisanie tomu trzeciego. No i trzeba będzie zastanowić się, co dalej.
W pewnym sensie ubiegł pan moje kolejne pytanie, ponieważ chciałam nawiązać do tego, że pierwszy tom nosił nazwę Wyjazd, drugi Powrót, czyli sugerowałoby to pewne zamknięcie już pewnej historii, a tu się okazuje, że jednak nie.
No właśnie, zostało to tak pomyślane, że gdyby mi już tych cech, o których mówiłem na wstępie, nie starczyło, a więc czasu, wytrwałości i determinacji, to mogłaby powieść zakończyć się na drugim tomie i nic by się nie stało. Te wydarzenia zostały spięte bardzo wyrazistą klamrą. A że dalej była chęć pisania, więc jest trzeci tom, który będzie wydany gdzieś około połowy marca tego roku. No i mam nadzieję, że spotka się Ten trzeci tom również z życzliwością, czy z życzliwym przyjęciem potencjalnych czytelników. A powiem, to jest dla mnie bardzo istotne, ale dla, dla pani, dla państwa taką ciekawostkę, że zadzwonił do mnie znany mi oczywiście człowiek, z którym się przyjaźnię, i powiedział, że i on, i jego rodzina, i, i pewna grupa ludzi, którzy przeczytali drugi tom, nie zgadzają się z takim zakończeniem. Nie może tak być, żeby główny w ich przekonaniu bohater tak zakończył swój powieściowy żywot, więc protestują przeciwko <laughs> temu i oczekują, że w trzecim tomie naprawię to, co w drugim zostało tak przedstawione. No, nie powiem, że u, u, ulegnę tym oczekiwaniom, ale myślę, że trzeci tom będzie, będzie ciekawym, ciekawą pozycją.
To poznaliśmy już trochę z wyprzedzeniem, czego możemy się spodziewać w trzecim tomie. Póki co do przeczytania drugi, gdzie można go kupić?
To można kupić w naszej księgarni konińskiej Mawi. Można kupić również w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Można pewnie też kupić w internecie, ale najpewniejszym źródłem jest biblioteka i, i księgarnia Mawi.
Póki co zaprośmy zatem naszych widzów na spotkanie autorskie z panem, które odbędzie się.
Planowane jest na dzień dziewiątego lutego. Mam taką nadzieję, że pandemia, czy ta kolejna fala pandemii nie przeszkodzi w tym i że będę mógł po raz kolejny spotkać się z czytelnikami, bowiem te spotkania pierwsze, które odbyłem również w warunkach reżimu pandemicznego, one bardzo wiele, to, to spotkanie z czytelnikiem, sposób, treść zadawanych pytań świadczyły o, o takiej dużej przenikliwości wielu ludzi, którzy kochają książki, czytają książki i to, to jest bardzo wielkie wyzwanie dla pisarza, dla autora, żeby sprostać tym oczekiwaniom, tym wymaganiom. Teraz wiem, czego tak w zasadniczy sposób czytelnicy oczekują Więc staram się jeszcze bardziej. Mam nadzieję, że w tym dniu do tego spotkania dojdzie, że nic nie stanie na przeszkodzie. Zapraszam potencjalnych czytelników do biblioteki, do Miejskiej Biblioteki Publicznej. Tam pewnie o godzinie siedemnastej trzydzieści w tym dniu miałbym zaszczyt się spotkać.
A czy dostaje pan informację zwrotną o tym, czy pańskimi czytelnikami są raczej osoby młode, czy raczej starsze?
Więc zaskoczony jestem tym, że czytają tę powieść osoby starsze, co, co wydaje się wytłumaczalne bardziej i bardziej zrozumiałe, ale mam też informację, że czytają tę książkę ludzie młodzi. Czytają ludzie z Wilkowa, ale czytają też ludzie z innych regionów naszego miasta, czy Wielkopolski. Powtórzę to, co powiedziałem, że mam świadomość tego, że zazwyczaj swoje opinie przekazują mi ludzie, którzy no, chcą mi sprawić jakąś przyjemność, mówiąc pochlebnie o tym, co napisałem, bo być może są tacy, którzy od-, odkładają z niechęcią te książki, ale powiem, że to jest bardzo mobilizujące, jednocześnie dla mnie zobowiązujące i mogę zapowiedzieć, że trzeci tom powinien być prawdziwym hitem.
Nie zdradzając oczywiście fabuły, zapytam, czy zarówno w tomie drugim, jak i trzecim czytelnicy napotkają na jakieś niespodzianki. Czy jest coś, co ich zaskoczy?
Niewątpliwie tak, ale bardziej mogę zapewnić, że będzie bardzo wiele, dziesiątki, a może nawet więcej sytuacji bardzo komicznych, sytuacji humorystycznych, które wprawdzie wynikały z autentycznych przeżyć, ale nawet przeniesione z tamtego dość już odległego czasu, być może nic nie utraciły ze swojej humorystycznej wymowy, a więc nie, nie, nie będą już te różne epizody opisane przeze mnie obarczone takim podłożem tragicznym, aurą bardzo groźną, bo wojenną. To już będzie zupełnie inny czas. I powiem, że <clears throat> dla mnie było to ogromne wyzwanie, bowiem Postawiłem sobie za cel, żeby zaprezentować widzenie tamtego świata oczami dziecka. Dziecka, które dorasta i coraz więcej rozumie, coraz więcej może zaprezentować, coraz więcej wyrazić. To jest niezwykle złożone, niezwykle trudne. Mam nadzieję, że podołałem temu, temu wyzwaniu. Tak jak w pierwszym tomie i w tomie drugim chciałem wyartykułować to, że zło czy dobro nie jest immanentną cechą jakiejś nacji. To znaczy, że nie byli tylko źli Niemcy, wspaniali Polacy i kryształowi Rosjanie czy inne nacje, że to wszystko zależy od tego, na jakiego człowieka czy na grupę ludzi w danych okolicznościach się trafi, jak oni zostali ukształtowani, jak zostali wychowani, że to zło może pojawić się wśród każdej grupy ludzkiej. Również, i tu mam potwierdzenie w tych odzewach ze strony czytelników, bowiem niektórzy ludzie zaczynają rozmowę od tego, a wie pan, że to, co pan napisał, to jest tak, że przypomina mi to, co przeżyła moja rodzina. I to było również moim zamysłem, żeby na tyle wiernie opisać przeżycia tej rodziny, żeby inni mogli porównać przeżycia swoich krewnych.
Wspomniał pan wcześniej, że znalazł pan czas na czytanie, napisanie książek dopiero na emeryturze. Czy to takie lekarstwo na zabicie czasu, czy może taka potrzeba głębsza opowiedzenia tych historii?
To jest potrzeba głębsza. Czasu nie miałbym zamiaru zabijać, <laughs> nie on by sobie biegł. To, to bardzo czasem zajął się Einstein i wiadomo, co z tego wyniknęło. Ja bardzo liberalnie do czasu podchodzę, ale chciałem ten czas wykorzystać. Mam nadzieję, że jeszcze tego czasu trochę mam, żeby ten przekaz, który, który jest moim zamiarem, żeby on został do końca spełniony.
W przeszłości był pan parlamentarzystą, był również prezydentem Konina, więc może jak trzeci tom ujrzy światło dzienne, to może w końcu pokusi się pan na jakąś autobiografię.
Tego pewnie nie popełnię, dlatego że gdybym miał pisać autobiografię, która byłaby tak bardzo koloryzowana, to szkoda na to po prostu czasu, o którym wcześniej mówiliśmy. <clears throat> A gdybym swoją autobiografię przedstawił taką, jaką ona była, to byłaby zdecydowanie zbyt drastyczna. <laughs> Więc może pozostawię ta, ta, tego nie uczynię. Natomiast mam dla swoich czytelników, dla znajomych, przyjaciół i dla szerszego kręgu może pewną niespodziankę, bowiem to, co było moim udziałem w czasach, kiedy byłem w parlamencie, to, co było moim udziałem, gdy byłem prezydentem miasta Konina, znajdzie też swoje odzwierciedlenie w tym, co już napisałem wcześniej. Ale zobowiązałem swojego syna, żeby to opublikował już po mojej śmierci.
Żeby nie spotkać się z reakcjami?
E, tak, żeby nie spotkać się z reakcjami, chociaż wiem, że żadne procesy o zniesławienie mi nie grożą, to nie chciałbym widzieć min niektórych ludzi, którzy ze stronic tych książek dowiedzą się, ile wiedziałem na temat ich często niegodziwej postawy.
Być może wielu by się to przydało.
Być może.
Panie Józefie, e, były poseł, były prezydent, dzisiaj Józef Nowicki, pisarz. Czy w tej roli odnajduje się pan najbardziej ze wszystkich, które w życiu pan pełnił?
To trudno jest porównać, tym bardziej, że tej roli pisarza ja jeszcze ciągle nie, nie czuję. Nie czuję się pis- pisarzem. Czuję się człowiekiem, który napisał książki i chce pisać dalej, ale pisarzem, do, do pisarza to mi jeszcze bardzo daleko.
No, póki co trzeci tom w przygotowaniu, więc już chyba można się szczycić tym tytułem pisarza, autora powieści.
Nie, nie wiem, no, to, to jest dla mnie najtrudniejsze. Na koniec zostawiła pewnie pani najtrudniejsze pytanie. Nie, nie wiem, jak z tego wybrnąć, ale powiem, że jeśli ktoś o mnie powie pisarz, to, to dla mnie to będzie wielki zaszczyt. Ja siebie tak nie będę nazywał, w swojej biografii tego terminu używał nie będę, chyba że opublikuję piąty tom tej powieści. Po piątym tomie tak uczynię. A mogę też W podziękowaniu za uprzejmość ze strony pani redaktor i, i państwa redakcji, państwa firmy, mogę zdradzić pewną tajemnicę. Otóż pojawił się człowiek, który zafascynowany jest przez całe swoje życie techniką, jest, jest w ogóle. To on mi oświadczył szczerze, że to, że sięgnął po moją książkę, to tylko dlatego, że mnie zna, bo on w ogóle nie uznaje innej literatury jak tej, która traktuje o technice, o wyzwaniach, o technologiach, o biotechnologiach, w tym to dzisiaj współczesne. I po, po, po przeczytaniu drugiego tomu oznajmił, że on ma taką propozycję, że on przygotuje scenariusz, on się zajmie stroną techniczną, technologiczną i każdą inną, w której ja jestem bardzo, bardzo zielony, a ja mam pisać i mamy wspólnie popełnić książkę właśnie science fiction. I to mogę zapowiedzieć. Do tego pomysłu bardzo się zapaliłem. Wiem, że mam na poczcie już przesłany scenariusz tej książki i jeżeli poczuję, że podołam temu, to z, z kolegą pewnie popełnimy coś takiego.
Życzę zatem panu, żeby udała się ta powieść science fiction. Życzę także co najmniej piątego tomu Garbatego Szczęścia, aby pana wierni czytelnicy mieli co czytać w jesienno-zimowe wieczory. Zwłaszcza że pandemia też sprzyja temu, że mniej się kontaktujemy ze sobą i jest trochę więcej czasu na czytanie tych książek. A póki co przypomnimy jeszcze Państwu o spotkaniu autorskim, które dziewiątego lutego odbędzie się w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Koninie o godzinie siedemnastej. Serdecznie zapraszamy. Panie Józefie, dziękuję pięknie za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję. Było mi miło panią gościć w moim domu i mam nadzieję, że spotkamy się nie tylko przy piątym tomie.
Dziękuję. Do zobaczenia.